Nigdy nie widziałem, nie, nie mam zamiaru oglądać.
Ja strasznie nie lubię seksu analnego.
Ale Mati mi to powiedział, no to poszłam to sprawdzić.
Ja też nie, nie, ja się nie jaram.
Ja, ja nie wiem, o co chodzi, w sensie... W sensie...
Ale ostatnio z Bartkiem oglądaliśmy, znaczy ostatnio, dawno temu oglądaliśmy filmy, jakiś tam film włączyliśmy i on mówi, o, X N X X to Mateusza najlepsza strona. <laughs> Ja mówię, co? <laughs> Tak mi powiedział.
No bo y, używa mojego konta tam.
<laughs> Dobrze, chodzi mi o to, kochani, żebyście posłuchaliście naszej historii. To jest taka pigułka mała, drobna. Chodzi o to, żebyśmy w życiu nie wstydzili się tego, tego, jacy jesteśmy, jakie mamy potrzeby. Jeśli chcemy sypiać z chłopakiem, sypiemy z chłopakiem. Jeśli chcemy sypiać z dziewczyną, z chłopakiem, z dwójką. Jeśli nikogo nie, przy tym nie krzywdzimy, nie zdradzamy, nie oszukujemy, jesteśmy wolnymi ludźmi, dajcie sobie przeżyć ten orgazm. To jest piękna rzecz, która pozwala nam lepiej się poczuć. Fascynacja seksualna jest jedną z ważniejszych rzeczy. Tak mało się o niej mówi. Oczywiście pamiętajcie o bezpiecznym seksie, bo to jest bardzo ważne, niechciane ciąże i wszystkie tym podobne.
Badajcie się.
Badajcie się i w ogóle, bo, bo to jest bardzo ważne. Dużo ludzi nosi ukryte choroby, nie oszukujmy się, taka jest też prawda, o których nie wie lub nie ma pojęcia. Ale pamiętajcie o tym, że nasza cielesność jest ważna. Poznaj ją. Weź sobie lustro, stań przed lustrem, dotknij się, zobacz, co sprawia ci przyjemność, zaoferuj coś sobie, nie partnerowi. I najważniejszą rzeczą, puentą tego wszystkiego jest to, że uprawiaj seks dla swojej przyjemności i oczywiście też partnera, a nie tylko dla przyjemności partnera, udając orgazmy, żeby on czuł się macho. Dziękuję bardzo, to było Radio Rutyna.
Piękne. W ogóle podoba mi się to, że, że czuję, że za dwa sezony tutaj będzie szesnaście osób przy tym stole. <laughs>
Ale, ale tak byłoby spoko, nie?
Tak, że po prostu siedzi ze grupa i
Wy, wykła,
Ty, ale to jest...
pierdoli.
wykłady Moniki Goździalskiej.
Ale słuchajcie, ale słuchajcie, kto robi takie podcasty? Nikt.
szesnaście osób?
Nikt.
Nie ma.
Nie ma, nie ma.
Zatrzymaj.
Ale taki, że gadamy o takich rzeczach.
Dlatego idziemy niedługo na miasto. Wiemy, że to przeciągamy cały czas, ale to jest moja wina, kochani.
Tak, ale pójdziemy na miasto.
Przepraszam, ja mam dużo pracy.
Tak, a nie wiem, czy to będziemy puszczać, bo jeżeli będziemy puszczać, to jeszcze byśmy zachęcili do pisania o, swoi- o, o waszych wpadkach.
Tak. Tak, właśnie piszcie o waszych wpadkach.
Oczywiście, że tak.
Piszcie. Piszcie o wpadkach, o rzeczach, które po prostu w waszym życiu się wydarzyły. O historiach, o wszystkich. Ja was zachęcam.
Tak, na, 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 li, na Linktree macie opcję wysyłania tego wszystkiego anonimowo.
Wy się wstydzicie, ale nie wstydźcie się. Ja dzisiaj o tym jeszcze powiem. No.
Tylko zdjęć nie, nie, ma, nie można wysyłać, bo już za dużo jest penisów w internecie.
No, nie, nie, nie. Żadnych zdjęć, po prostu nas interesują wasze dykteryjki. No, <laughs> amen, pacierzu.
No, amen. Dobra.
Nagramy coś jeszcze?
Możemy.
Pewnie.